No hej, witam was w kolejnym poradniku na tym kanale. Chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak zrobić tarczę w Minecrafcie, oczywiście na wersji 1.16. I co? Jeśli nie macie jeszcze Minecrafta, a jeśli chcecie go kupić, to zachęcam z linku w opisie, bo jest tam najtaniej. I co? Zobaczmy, co trzeba zrobić, żeby wykonać tarczę. Do wykonania tarczy potrzebujemy 6 desek, oczywiście niezależnie z jakiego materiału, w sensie z jakiej rodzaju deski, w sensie drewna. Może być to brzozowe, jak tam widzicie, może być to sosnowe, może być to dżunglowe albo dębowe, które właśnie posiadam, i sztabka żelaza, którą tworzymy oczywiście w piecu z rudy żelaza. I tak to naprawdę układamy to takim dziwny taki, wiecie, znaczek, czyli tutaj tak, tak i tak. I tutaj na środku, w sensie u góry, trzeba dać te żelazo, jak widać. I tak naprawdę to tyle, mamy już tarczę, możemy sobie ją włożyć do drugiej ręki. I co? To tyle. Zachęcam zobaczyć tam ofertę w opisie tego Minecrafta, taniej, jest o wiele taniej, więc co, zobaczymy, widzimy się w kolejnym poradniku. To cześć!